Katarzyna Kozińska, program Region Północ, witam i zapraszam. Gościem programu jest wiceprzewodniczący Sejmiku Województwa Lubuskiego, pan Mirosław Marcinkiewicz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na początek, proszę Państwa, przenosimy się pod gorzowski magistrat i przypomnimy relację z konferencji prasowej po spotkaniu z władzami miasta, Zarządu Województwa Lubuskiego w sprawie północnej obwodnicy Gorzowa i wokół tematu, czy jest ujęta w regionalnym programie transportu województwa lubuskiego 2030. Posłuchajmy.
Projekt budowy obwodnicy Gorzowa jest ważny zarówno dla Gorzowa, Gorzowian, jak też dla władz województwa lubuskiego. I w tej kwestii nie było żadnej wątpliwości od samego początku. Pojawiły się jakieś wątpliwości, które były czymś na kształt burzy w szklance wody, wynikające z niezrozumienia procedur, które się toczą wokół procesu opracowywania różnych dokumentów. Nie ma żadnego zagrożenia dla tego projektu. Pokazaliśmy dokumenty, z których jasno wynika, jakie były nasze intencje. Przypomnieliśmy, że jest wpisany ten projekt do strategii rozwoju województwa, do projektu kontraktu programowego, kluczowego dokumentu dla wydatkowania środków unijnych i że jesteśmy gotowi także ująć go w projekcie planu rozwoju transportu, który za kilka tygodni będzie poddany konsultacjom społecznym, gdzie jeszcze będzie można raz podjąć oficjalną już dyskusję na temat tego przedsięwzięcia i oby sprzyjały temu przedsięwzięciu wszystkie inne możliwe wiatry, a zwłaszcza pieniądze rządowe.
Wniosek o dofinansowanie obwodnicy północnej Gorzowa zgłaszaliśmy wielokrotnie do budżetu państwa. Niestety większość sejmowa odrzuciła. Jest to inwestycja szacowana na koszt ponad 200 milionów złotych. Nie jest to do udźwignięcia ani przez miasto Gorzów, ani przez województwo lubuskie. W tej chwili gorąco apeluję do polityków PiS-u, do pana wojewody, posłów, radnych z ramienia PiS-u, żeby zabiegali już teraz o środki centralne na realizację tej inwestycji.
Fakty są takie, że aby zachować pełną transparentność i niezależność ocen, jeśli chodzi o dokument Program Rozwoju Transportu dla Województwa Lubuskiego, jest wyłoniony wykonawca zewnętrzny, który przygotowuje dokument. Na etapie przygotowania on opracowuje to w oparciu tylko i wyłącznie o swoje zasoby ludzkie i kadrowe. Przygotowując dokument, przedstawia finalny produkt, który jest oceniany przez zarząd. Po ocenie zarządu jest on konsultowany w ramach konsultacji społecznych i to jest wymóg Komisji Europejskiej. Obwodnica, potwierdzam, w tym dokumencie jest wymieniona, jest wspomniana, jej przebieg. Zapraszamy wszystkie jednostki samorządu terytorialnego, dlatego że konsultacje dotyczą wszystkich jednostek. W związku z tym o wszystkich terminach informujemy na stronach Urzędu Marszałkowskiego oraz w korespondencji bezpośrednio do zainteresowanych jednostek.
Panie przewodniczący, strona, jaką jest Zarząd Województwa i Sejmik Województwa, podkreślali jasno, że to jest burza w szklance wody. Dlaczego na tym etapie miasto nie mogło być dopuszczone do konsultacji tego programu, do wprowadzania swoich zmian? No i przede wszystkim podkreślmy jeszcze raz, czy północna obwodnica w tym dokumencie jest ujęta? Będzie ujęta.
To zacznijmy od końca, że tak powiem. Tak, północna obwodnica Gorzowa na pewno będzie ujęta w strategii rozwoju transportu do 2030 roku. Tak, potwierdzam. Ale to jest takie działanie przedwczesne z uwagi na to, że w tej chwili jest dopiero przygotowany projekt projektu. Zgodnie z unijnymi potrzebami została wybrana firma w przetargu, która przygotowuje założenia do właśnie tej aktualizacji strategii. Na tym etapie nie ma konsultacji. I odbywa się to w ten sposób, że kiedy firma wykona swoją pracę, zostanie to przedłożone zarządowi województwa. Zarząd województwa musi to przyjąć i uruchomić konsultacje. Takie konsultacje pewnie potrwają z dobry miesiąc czasu. Wiem, że przewidywane jest spotkanie również takie otwarte tu w Gorzowie, kiedy będą zgłaszane uwagi. Ten projekt właśnie, można do niego wiele rzeczy dopisać, można wykreślić i dopiero wtedy po konsultacjach jeszcze raz zarząd będzie to wszystko przyjmował i wnoszone jest to na sejmik już do przegłosowania i przyjęcia jako dokument.
Panie przewodniczący, wyjaśnijmy widzom, a także być może urzędnikom, którzy nas oglądają, to jest wymóg unijny. Ten program powstaje po to, aby drogi mogły być wpisane do różnego rodzaju programów dofinansowania, prawda, w województwie lubuskim.
Krajowych, środków unijnych, wszelkich programów, szczególnie centralnych, bo tam będzie dużo środków na takie cele.
I zgodnie z procedurami na tym etapie żaden samorząd nie mógł wnieść swoich uwag.
Nie, to nie jest etap konsultacji. Tu samorządy nie zgłaszają. Dlatego ja mówię o takim przedwczesnym działaniu, ale uspokajam też wszystkich, że no, radni wojewódzcy na tym etapie właśnie no nie mają nic do zrobienia, ale proszę Państwa, jakby czuwamy nad tym.
Bo tego, tak, ale wyjaśnijmy, tego dokumentu jeszcze nikt nie widział, nawet zarząd, tak?
No oczywiście, bo jego nie ma.
Rozumiem.
Tego dokumentu jeszcze nie ma. Ale proszę Państwa, podstawowa rzecz. Północna obwodnica Gorzowa została wpisana do strategii rozwoju województwa, czyli naszego głównego wojewódzkiego dokumentu. Tak pilnujemy jako radni, żeby były konsekwencje w kolejnych programach, jakby niższego szczebla czy branżowych programach. Ja mam nadzieję, że tutaj przy pełnym zaangażowaniu miasta, bo tu trzeba wyraźnie powiedzieć, to będzie inwestycja miejska. I życzę sobie jako gorzowianin, żeby ta północna obwodnica powstała. Tak ułatwi to nam życie.
Rozumiem też, że To, co jest istotne, to że ta inwestycja została wpisana także do kontraktu terytorialnego, do strategii województwa lubuskiego, a wykonawca programu czerpie też z tych dokumentów.
Tak. Oczywiście no, stało się jakieś takie trochę nieszczęście, ja nie wiem, między urzędnikami w czasie korespondencji, zupełnie niepotrzebnie, ale panie redaktor, powiedzmy wyraźnie, sprawa jest opanowana. W tym dokumencie, czy w tej wersji dokumentu, jaka dzisiaj jest szykowana, północna obwodnica jest już wpisana do tego wstępnego jeszcze projektu dokumentu, o czym zresztą zapewnił obecny również na tym spotkaniu pan marszałek Jabłoński. Przytoczył zapis, jaki w tej chwili w aktualnym stanie znajduje się w tym przygotowywanym dokumencie. Ja jestem, mówię, przekonany, że sprawa jest załatwiona i nie mamy się o co martwić.
To około 200-300 milionów złotych. Takie kwoty padały podczas spotkania, takie kwoty padają oficjalnie z ust przedstawicieli miasta Gorzowa.
Spora inwestycja.
Bez rządowego dofinansowania będzie ciężko, więc te siły i środki też powinny się przenieść.
No budżet wojewódzki tego nie udźwignie, bo ten budżet to jest tam w okolicach w tej chwili 800 milionów, więc patrzmy realnie, ale tak, to są duże inwestycje. Takie inwestycje są finansowane przede wszystkim z programów rządowych i europejskich, ale to są też środki w dyspozycji zazwyczaj Ministerstwa Infrastruktury. Tam miasto będzie musiało ubiegać się o środki. Jest też wpisane właśnie w kontrakcie terytorialnym naszego województwa, co stanowi podstawę do rozmów z rządem o pozyskanie tych środków.
Będą Państwo jako radni sejmiku lobbować, aby to dofinansowanie rządowe również było?
No, ja sobie nie wyobrażam, żeby tej inwestycji nie zrealizować, więc myślę, że tutaj wszystkie możliwe siły w naszym województwie, województwie lubuskim, będą za tym optowały, będą próbowały pomóc, na ile to jest możliwe, żeby to finansowanie trafiło.
Czyli teraz z tematu dróg, proszę Państwa, idziemy do uczelni. Podpisano umowę ostatnio w sprawie kolejnych dotacji na kierunki oblegane przez studentów na Akademii imienia Jakuba z Paradyża w Gorzowie oraz filii gorzowskiej Zamiejscowego Wydziału Kultury Fizycznej w Poznaniu, tutaj na miejscu w Gorzowie. To są kierunki, które bez tych dotacji no, ciężko by było, żeby się utrzymały. Zobaczmy relację z podpisania umowy w tej kwestii.
Konsekwentnie jako Zarząd Województwa Lubuskiego wspieramy od 2016 roku wszystkie uczelnie wyższe w województwie lubuskim, no ale te najważniejsze rzeczywiście są w mieście Gorzów Wielkopolski, mam tutaj na myśli AWF oraz Akademię, jak również w Zielonej Górze Uniwersytet Zielonogórski. Wspieramy właśnie Po to, aby uczelnia miała środki finansowe, po to, aby te kształcenie było nowoczesną formą przekazywania wiedzy, po to, żeby zachęcić młodych studentów do studiowania właśnie w województwie lubuskim, bo na tym powinno zależeć wszystkim mieszkańcom i wszystkim władzom tutaj w województwie lubuskim.
Ta umowa, te środki przewidziane w tej umowie są dedykowane do wszystkich wydziałów. Wcześniej wielka pomoc z Urzędu Marszałkowskiego płynęła na Wydział Nauk o Zdrowiu naszej uczelni. Teraz także inne wydziały będą z tego korzystać. To jest pomoc, która pozwala chociażby na zakup nowoczesnych pomocy dydaktycznych, organizację procesu dydaktycznego, ale także na rozwój naukowy. Chociażby kwestie wydawnicze, kwestie związane z przewodami, czy to habilitacyjnymi, czy doktorskimi. Im większy, lepszy poziom dydaktyczny i naukowy uczelni, tym lepsza oferta dla studentów, ale także tym lepsza oferta dla otoczenia zewnętrznego, które współpracuje z uczelnią. Tak jak w przypadku naszej akademii to są zarówno służby mundurowe, jak i placówki służby zdrowia, więc korzystają na tym wszyscy, przede wszystkim region.
Dotacja zostaje przeznaczona na wsparcie funkcjonowania dwóch kierunków, czyli fizjoterapii i dietetyki. Liczymy na to, że te dwa kierunki staną się takimi flagowymi jednak tutaj kierunkami naszej uczelni, dlatego właśnie w Gorzowie, dlatego że jakby środowisko gorzowskie chętniej odpowiada na nasze zapotrzebowanie, zwłaszcza w zakresie fizjoterapii. Bardzo chętnie współpracują z nami szpitale, w których studenci mają praktyki, co nie jest takie łatwe w Poznaniu, który jest opanowany jednak przez Uniwersytet Medyczny i mamy do czynienia z wielością szpitali klinicznych.
Panie przewodniczący, samorząd województwa chyba tak konsekwentnie, tak sobie przypominam, od 2016 tak udziela tych dotacji uczelniom. One są ważne, bo oprócz tego dofinansowania ministerialnego, one chyba pozwalają się kadrze utrzymać, prawda? Także
To są takie dodatkowe środki dla uczelni, wiadomo, bardzo potrzebne, no, szczególnie kiedy mówimy o kierunkach, które powstają na uczelniach, czy to na akademii, czy na WF-ie, nowych kierunkach, kiedy trzeba przygotować się sprzętowo, logistycznie, przygotować sale wykładowe, ale też pozyskać często kadrę naukową, która może te zajęcia na odpowiednim poziomie prowadzić.
niepodstawowe, wiadomo.
Taka pomoc jest potrzebna. Od lat jej udzielamy.
A czym się państwo kierują jako radni sejmiku, udzielając takich dotacji?
Wcześniej.
Czy musi być rzeczywiście dobrze przygotowany, umotywowany wniosek o te dotacje?
Panie redaktor, my już gdy konstruujemy budżet województwa, przecież prowadzimy rozmowy z uczelniami, tu z panią rektor, panem kanclerzem. Jeżeli chodzi o akademię, to samo dotyczy AWF-u. Przygotowujemy jakby jakieś środki na tyle, na ile nam budżet pozwala. Te dotacje są bardzo różne, milion, 1,5 miliona, no, każdy rok jest inny. Czasy zrobiły się dużo, dużo cięższe, ale inwestycja w młodzież, inwestycja w wykształcenie, w popieranie kierunków, które faktycznie po skończeniu studiów dostarczają absolwentów przygotowanych do pracy, właśnie szczególnie w dziedzinach, które są deficytowe, w dziedzinach, które są potrzebne, w dziedzinach, w których studenci otrzymają pracę tu na miejscu i będą mogli się realizować. No to jest jedyne, co można robić. Zawsze będę za tym, żeby takie środki inwestować. Tak, bo to jest inwestycja w młodych.
Dietetyka, kierunek przyszłości, jak się okazuje, fizjoterapia, już szpitale, prywatne jednostki czekają na fizjoterapeutów.
I widzimy, co się dzieje na Akademii, na Wydziale Pielęgniarstwa, na ratownictwie.
Na pielęgniarstwie pełne nabory.
No dokładnie, więc to była świetna decyzja Akademii o uruchomieniu tych kierunków. My czujemy się jako samorząd województwa zobowiązani do tego, żeby wspomagać, żeby powiedzieć: tak, jesteśmy z wami, proszę bardzo, takie środki możemy przeznaczyć, a te środki się bardzo przydadzą i są dobrze wykorzystywane na uczelni.
To nie jest konkurencja, to jest taka, powiedzmy, zdrowa konkurencja, bo to nie są te same kierunki, prawda? Obie uczelnie kształcą w innych.
Oczywiście, obie uczelnie niech się rozwijają tak jak mogą. Uczelnie są autonomiczne, to one podejmują decyzje. My w którymś momencie, właśnie prowadząc rozmowy, starając się mieć wiedzę o tym, co się na tych uczelniach dzieje, możemy powiedzieć: tak, będziemy jako radni wnioskowali o takie dofinansowanie.
Okazuje się, że na przykład nowym kierunkiem przyszłości staje się bezpieczeństwo narodowe.
Jak ważne to się teraz okazuje, to była świetna decyzja, żeby taki kierunek uruchomić. Też wiemy, że z dobrą obsadą etatową, więc no, trzymam kciuki, żeby to się fajnie tak realizowało.
I oby się nie przydawało jak najdłużej. Przenieśmy się teraz już na koniec, taki bardziej lekki temat, proszę Państwa, ale bardzo ciekawy. Lubuskie Muzeum Browarnictwa w Witnicy oficjalnie otwarte. Ponad 3 miliony złotych dotacji trafiło na ten cel. To są środki z Regionalnego Programu Operacyjnego Lubuskie 2020, które dotyczyły tego dziedzictwa kulturowego, tradycji, krzewienia tradycji w jedynym browarze w regionie. Zobaczmy.
Mamy dokumenty, które świadczą, że w tym miejscu już w 1771 roku była warzelnia. Niemniej jednak historię zaczynamy od 1848 roku. Data powstania browaru to jest ta data.
Cieszymy się, że Udało się zrobić takie miejsce, w którym można wyeksponować tę wielką tradycję browarnictwa, pokazać dorobek tego miejsca, ale też zrealizować pomysł na dużą atrakcję turystyczną. Myślę, że nie tylko dla mieszkańców naszego regionu, ale dla turystów z całej Polski. Ten projekt dotyczący dziedzictwa kulturowego to kwota ponad 3 milionów wsparcia z funduszy unijnych, ale wcześniej browar zrealizował kilka projektów technologicznych związanych z nowatorskimi technologiami stosowanymi do produkcji piwa.
Taki jedyny poważny, duży browar jak na województwo lubuskie został tutaj w Witnicy mocno wypromowany. Bo jedno z piw właśnie witnickich to był jeden z pierwszych produktów, które zostało zarejestrowane przez Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi.
To jest coś, co powinno istnieć przy każdym zakładzie, który ma tradycję. Browar Witnica właśnie słynie z tej tradycji, historii bardzo odległej i dlatego też zależało nam, aby to uwiecznić, aby uwiecznić zarówno historycznie zakład, jak również ludzi, którzy w nim pracowali.
To trzeba było o to zabiegać bardzo, żeby zdobywać te rekwizyty z różnych browarów istniejących na przełomie XIX i XX wieku. No i oczywiście zdobyliśmy z 50 browarów eksponaty. Ta słodownia powstała w 1899 roku, a zakończyła swoją działalność w 1999 roku, ponieważ ja tą słodownię prowadziłem, także dokładnie pamiętam.
Naszym zadaniem jest to, żeby godzić właśnie historię z teraźniejszością. Technologia browaru jest znacznie poprawiona. My zainwestowaliśmy bardzo dużo środków w technologię produkcji, zachowując jednak staranność, jeśli chodzi o tradycje piwowarskie. 85% wydatków to są środki pochodzące z wojewódzkiego budżetu dzięki przychylności Urzędu Marszałkowskiego. Więc bez tych środków nie mielibyśmy szans tego zrealizować. Przynajmniej na taką skalę. Jest to naprawdę dzieło, które wymagało dużych nakładów.
To jest taki ciekawy przykład właśnie przekazywania środków ze środków unijnych na troszkę innego typu projekty. Nie takie twarde typowo, ale na to dziedzictwo kulturowe. Tak samo mieliśmy w Lubiszynie na renowację zabytkowych aut, prawda? W tym także pomaga Unia Europejska.
Tutaj w tym browarze, to ja to tak nazywam, że to jest taka troszeczkę wisienka na torcie. Dlaczego? Bo kończy się perspektywa obecna finansowa. Ja może tylko powiem, że na w ogóle innowacje, na zmianę technologii, na nowe rozwiązania w zakładach produkcyjnych, w przedsiębiorstwach, w sumie z tych środków poszło 750 milionów. Tu się okazuje właśnie ta wisienka dlatego, trochę inna rzecz.
Browar Witnicy korzystał też właśnie ze środków na rozwój technologiczny, a tu właśnie muzeum, które pokazuje właśnie i tradycję, no wieloletnią set, że można tak powiedzieć, a z drugiej strony technologicznie przystosował się już do obecnych czasów, produkuje, zresztą produkt, między innymi produkt regionalny, dlatego to tak nazywam. Kończy się ta perspektywa. Panie redaktor, te 750 milionów trafiło do przedsiębiorców. Wzbogaciło ich możliwości związane właśnie z rozwojem technologii, z innowacjami. Jeżeli do tego dodamy przeszło 300 milionów na rynek pracy, który też jest w jakiś sposób powiązany z przedsiębiorcami, to pokazuje, jak no, dużą wagę przywiązujemy właśnie do rozwoju przedsiębiorczości. Jeżeli chcemy dobrze żyć, dobrze zarabiać, no to musimy na to zapracować. A żeby dobrze zapracować, to trzeba mieć dobrze przygotowane stanowisko pracy, trzeba mieć określone linie technologiczne, nowoczesne, ułatwiające produkcję, więc to dla mnie to jest właśnie tutaj połączenie właśnie tej produktywności nowych technologii ze starymi czasami muzeum browarnictwa i chyba takie świetne miejsce, ja myślę, do odwiedzin.
No już się mówi o tym, perełka turystyczna, ale też pracownicy emerytowani, byli pracownicy, mówili tak sentymentalnie i to też jest warte podkreślenia, że jest to muzeum przy browarze, a nie muzeum z istniejącego kiedyś zakładu pracy.
Dokładnie. Firma istnieje, działa, produkuje, radzi sobie świetnie, no ale też zauważmy, że właśnie tam historycznie to w XIX wieku tam browar powstał, jak dobrze pamiętam. Więc proszę bardzo, lata lecą, ale dobre zarządzanie, no produkt, który sprzedaje się na rynku, zastosowanie właśnie nowych technologii, no powoduje, że życie trwa, życie browaru trwa.
Utrzymanie też miejsc pracy. Ale skoro o środkach unijnych, to już tak na koniec łyżka dziegciu do tego tematu. Nie możemy pominąć tego, że Polska nadal nie ma środków z Krajowego Programu Odbudowy. Nadal nie wiemy, co z kolejną perspektywą finansową. Mówi się drugie półrocze przyszłego roku. To jest bardzo późno. Środki trzeba wydatkować do końca 2023 roku.
Fatalnie.
Samorządowcy rozkładają ręce, bo mają gotowe projekty. Jak pan to skomentuje? Polska nadal płaci ogromne kary za niewykonanie wyroków TSUE, a o tym się milczy, no, tak naprawdę.
Panie redaktor, ja tego nie rozumiem. Ja tego nie rozumiem. No, od rządu Tak jak od nas wszyscy żądają skuteczności, tak ja jako obywatel żądam skuteczności od naszego rządu. Trwa to strasznie długo. Unia Europejska no, w naturalny sposób określiła warunki, jakie musimy spełnić, jak każdy kraj, po to, żeby te środki uzyskać. Te środki są niezbędne dla nas. No właśnie zobaczmy, co się dzieje. Drożyzna, wysoka inflacja. Tu potrzebne są środki, które pójdą na rozwój, które spowodują to, że w naszej gospodarce nie będzie zapaści, że my będziemy mieli pracę, że będziemy wszyscy funkcjonować. Ja, tak jak wielu ludzi mówi, rządzie, panowie ministrowie, no musicie się dogadać, bo na tym polega Unia Europejska, to wiadomo wiele krajów, ale to jest dialog, to jest rozmowa, to jest wypracowywanie tego, co jest niezbędne. Boli, bardzo mnie boli, no 1 milion euro dziennie płacimy w tej chwili z tytułu kar za niewykonanie wyroków TSUE w sprawie sądów, no nazwijmy ogólnie rzecz biorąc. 1 milion dolarów dziennie, proszę Państwa. No to są pieniądze, które są dla nas niezbędne, a które tracimy. Ja no liczę na to, no nie mam innego wyjścia, że w końcu te rozmowy się zakończą, że osoby sceptyczne, osoby w rządzie sceptyczne wobec Unii, no trochę się ogarną, no tak bym to powiedział. My w Unii w takim czasie dzisiejszym, szczególnie w czasie wojny, która trwa obok naszych granic, no pokazuje, że bycie razem, bycie w Unii, bycie w NATO, tworzenie pewnej grupy wzajemnie się wspierającej, ale też wzajemnie stosującej się do przyjętych zasad.
Bo na te środki czeka także region lubuski.
To jest to, co daje nam życie. Bardzo na to liczę, że oby jak najrychlej ta sprawa przyniosła no, oczekiwany rezultat i podpisanie wszystkiego i wpłynięcie środków z KPO do Polski.
Na to czeka także region lubuski, a mówił o tym na naszej antenie wiceprzewodniczący Sejmiku Województwa Lubuskiego, pan Mirosław Marcinkiewicz. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę. To był Region Północ. Do zobaczenia.